Szlakami cnoty. Podróż przez duchowość i moralność chrześcijańską. Spróbujmy razem wyruszyć w drogę, by odkrywać cnoty, które poprowadzą nas do prawdziwej wolności i świętości. Zapraszam, Agata Rujner. Dzień dobry, szczęść Boże. Cieszę się, że mogę siedzieć przy mikrofonie i zapraszać na audycję Szlakami cnoty. Pewnie często słyszymy, że nasze życie to droga, to podróż i ten obraz może nam towarzyszyć także w czasie wakacyjno-urlopowych spotkań. Ja dzisiaj pragnę zaprosić do refleksji dotyczącej naszego życia. Jest taki psalm, który bardzo lubię, psalm 139. I w tym psalmie możemy przeczytać między innymi: Jeśli powiem, niech mnie przynajmniej ciemności okryją i noc mnie otoczy jak światło, sama ciemność nie będzie ciemna dla ciebie, a noc jak dzień zajaśnieje. Mrok jest dla ciebie jak światło. Ty bowiem utworzyłeś moje nerki, ty utkałeś mnie w łonie mej matki. Dziękuję ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są twoje dzieła. I dobrze znasz moją duszę, nie tajna ci moja istota. Kiedy w ukryciu powstawałem, utkany w głębi ziemi. Oczy twoje widziały me czyny i wszystkie są spisane w twej księdze. Dni określone zostały, chociaż żaden z nich jeszcze nie nastał. I w tym naszym pierwszym spotkaniu chciałabym zaprosić siebie i każdego słuchacza do tego, żebyśmy spróbowali uwielbić Boga w naszym życiu, uwielbić Boga w sobie, żebyśmy mogli tak szczerze, tak z serca powiedzieć: dziękuję, że stworzyłeś mnie tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła. Bo jeśli chcemy wyruszyć w podróż, jeśli chcemy na szlakach naszego życia szukać Boga, jeśli chcemy się z Nim spotykać, to dobrze jest spotkać się też ze sobą. To dobrze jest szukać śladów dobrej nowiny w naszym życiu i w naszej historii. Być może wtedy właśnie zobaczymy, że Pan Bóg powołuje nas do świętości, że powołuje nas do bliskości ze sobą. I może wtedy Jego ślady, Jego mgnienia, Jego obecność stanie się dla nas coraz bardziej oczywista. Kiedy czytamy Słowo Boże i sięgamy do objawienia, to widzimy, że to nie jest jakaś neutralna informacja. To nie jest opowieść tylko o faktach, ale że Pan Bóg odsłania nam swoje tajemnice. I to Jego odsłonięcie tajemnic, to Jego zaproszenie do nas domaga się odpowiedzi. Bo Bóg nie tyle nam pokazuje jakąś sumę prawd o sobie, Nie tyle przekazuje nam tylko jakąś wiedzę, ale On chce być blisko nas i pokazać nam to, kim On jest. I w tym objawieniu przekazuje nam też, jakie ma zamiary względem nas. A jakie to są zamiary? To są zamiary pragnienia zawarcia z nami przymierza. Pan Bóg powołuje nas do wspólnoty życia i chce nas zbawić. I może to pierwsze spotkanie jest też dobrym momentem i dobrą chwilą, żebyśmy sobie przypomnieli nasz chrzest. Żebyśmy sobie przypomnieli, że Pan Bóg już zawarł z nami przymierze. Może warto odkryć, jaka jest data naszego chrztu, żeby do wszystkich ważnych momentów w naszym życiu dołączyć jeszcze jedną okazję do świętowania. Sobór Watykański II, a za nim Jan Paweł II w Veritatis Splendor pisał, że tajemnica człowieka wyjaśnia się naprawdę dopiero w tajemnicy Słowa wcielonego. Albowiem Adam, pierwszy człowiek, był figurą przyszłego, mianowicie Chrystusa Pana. Chrystus, nowy Adam, już w samym objawieniu tajemnicy Ojca i Jego miłości objawia człowieka samemu człowiekowi i okazuje mu najwyższe jego powołanie. Zaglądając do tajemnicy chrztu, przypominając sobie, że my też już jesteśmy nowym stworzeniem, możemy na nowo zechcieć uwierzyć Bogu i zechcieć odpowiadać Mu wiarą, zechcieć odpowiadać Mu naszą miłością. Dlaczego? Dlatego, że uwierzyć Bogu to znaczy konsekwentnie pójść za Nim. A my w naszej audycji Szlakami Cnoty chcemy właśnie iść w taką podróż. Ale żeby móc wyruszyć, to dobrze jest wiedzieć, dokąd chcemy w ogóle dojść. Dobrze jest wziąć ze sobą mapę, może jakiś plecak z właściwym prowiantem, założyć wygodne buty. I naszym plecakiem, naszą mapą, naszą drogą ma być bliskość w życiu Kościoła, ma być modlitwa, ma być otwarte serce, ma być zaproszenie Ducha Świętego do tej wędrówki. A jaki jest cel? No właśnie, tym celem przecież ma być świętość i przypomnienie sobie, że to, że Pan Bóg nas stworzył, wypływa z Jego miłości. Że Bóg w Trójcy Świętej stworzył nas do miłości osobowej i stworzył nas na swój obraz i podobieństwo, po to, żebyśmy mogli być szczęśliwi, po to, żebyśmy mogli kochać, po to, żebyśmy byli kochani, po to, żebyśmy chcieli być blisko Niego. I nasze życie moralne, a o tym też będą te audycje, ono jawi się jako odpowiedź na tę bezinteresowną miłość, na to bezinteresowne działanie, które Bóg względem nas rozpoczął. Rozpoczął je wtedy, kiedy nas wymyślił, rozpoczął je wtedy, kiedy nas stworzył, rozpoczął je wtedy, kiedy dał nam wolność. Kościół uczy nas, że im więcej czynimy dobra, tym bardziej stajemy się wolni. I że prawdziwą wolnością jest wybór dobra, jest pragnienie służenia dobru i sprawiedliwości. I pięknie o tym pisał papież Franciszek w adhortacji o świętości, kiedy przypominał nam, że świętość jest naprawdę dostępna dla każdego, że nie jest zarezerwowana tylko dla niektórych, tylko dla wybranych. On pisał tam, aby być świętymi, nie trzeba być biskupami, kapłanami, zakonnikami ani zakonnicami. Często mamy pokusę, aby sądzić, że świętość jest zarezerwowana tylko dla tych, którzy mają możliwość oddalenia się od zwykłych zajęć, aby poświęcić wiele czasu modlitwie. Ale tak nie jest. Wszyscy jesteśmy powołani, by być świętymi, żyjąc z miłością i dając swe świadectwo w codziennych zajęciach, tam, gdzie każdy się znajduje. Dalej papież Franciszek pisał: jesteś osobą konsekrowaną? Bądź świętym, żyjąc radośnie swoim darem. Jesteś żonaty albo jesteś mężatką? Bądź świętym, kochając i troszcząc się o męża lub żonę, jak Chrystus o Kościół. Jesteś pracownikiem? Bądź świętym, wypełniając uczciwie i kompetentnie twoją pracę w służbie braciom. Jesteś rodzicem, babcią lub dziadkiem? Bądź świętym, cierpliwie ucząc dzieci naśladowania Jezusa. Sprawujesz władzę? Bądź świętym, walcząc o dobro wspólne i wyrzekając się swoich interesów osobistych. W adhortacji, z której pochodzi ten cytat, czyli z Gaudete et Exsultate, papież Franciszek wielokrotnie przypomina nam, że świętość jest możliwa, że jest Bożym zaproszeniem dla ciebie i dla mnie. Mówi tam o tym, żebyśmy chcieli pozwolić Bogu, by łaska naszego chrztu mogła owocować na drodze do świętości. Może potrzebujemy w tym pierwszym spotkaniu obalić taki mit świętości, która miałaby być tylko dla niektórych, albo świętości, która miałaby wypływać z perfekcji, z doskonałości, z naszej siły. Tymczasem świętość, do której zaprasza nas Pan Bóg, wypływa prosto z Niego. My mamy być doskonali, tak jak Ojciec jest doskonały. Mamy być święci, bo On jest święty. I to, co o Bogu wiemy na pewno, to to, że On chce nam tej świętości udzielać. Że On chce być z nami w przyjaźni. On chce nam towarzyszyć na ścieżkach naszego życia i nas prowadzić. Że ta świętość będzie procesem, będzie właśnie wędrówką. I pod koniec naszego dzisiejszego spotkania chciałabym z serca zaprosić do tego, żeby znaleźć sobie dzisiaj taki moment, taką jakąś jedną chwilę, w której Wybierzemy na nowo dobro. Takie dobro, którego może nikt nie zauważy, tylko Pan Bóg. I może dzięki temu dobru, dzięki temu ponownemu wykorzystaniu we właściwy sposób naszej wolności, zrodzi się w nas tęsknota za świętością. I może dobrze jest na nowo uwierzyć, że ona jest możliwa, że ta codzienna wierność w tym, co proste, tym, co zwyczajne, tym, co takie oczywiste, okaże się dla nas miejscem budowania naszej radości i szczęścia i rozwoju miłości. I wierzę głęboko, że tak będzie i niech te spotkania nas do tego prowadzą. Życzę bardzo dobrego dnia. Dziękuję za wspólną podróż szlakami cnoty. Niech ta droga prowadzi Cię ku prawdziwemu szczęściu i świętości. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a w międzyczasie zapraszam Cię na moje media społecznościowe, kanał Prawie Morały.